Siemanko, witam. E, No po dłuższej przerwie troszeczkę mnie nie było. E, Ostatnie typowanie to był styczeń, pięć tygodni bez typowań, tak jak mówiłem, tutaj raczej będę wracał na takie specjalne okazje. Chociaż może coś tam się pojawi w najbliższym czasie, aczkolwiek nie, nie zapowiada się, ponieważ troszkę bardziej się skupiłem na, na stricte grze, a nie na gadaniu i wychodzi mi to na dosyć dobre, ale tutaj widzimy się przy specjalnej okazji, tak jak mówię, którą jest gala, piątkowa gala CAVEMMA numer cztery, która się odbędzie w Jastrzębiu Zdroju. Bardzo mocna karta tutaj, mamy również dwa eventy inne polskie, ale myślę, że tutaj do CAVEMMA nie ma podjazdu kompletnie. No nie ma, no nie ma ten co się wypowiadać na, na temat e, tamtych kart, bo tutaj Cave naprawdę serwuje nam kawał dobrego M M A. Rzućmy sobie okiem na tą kartę. Mamy trzynaście pojedynków e, na tej karcie, kilka naprawdę dobrych pojedynków. Niewiele się wykrzaczyło zasadniczo z tej karty, bo wypadło chyba tylko z tego, co tutaj widzę, jedna walka. E, mamy tutaj do gry ogólnie tą galę w Betclic, na Betclicu i w S T S-ie. Czekaliśmy na ofertę w S T S-ie, S T S skopiował kurs tak naprawdę, więc się skupia tutaj na Betclicu, nie ma rozszerzonej oferty. De facto, no tutaj wiadomo, jak się patrzy na te kursy, to rzeczywiście tutaj nie ma za bardzo z czego rzeźbić, ale no tutaj wypowiem się na temat kilku pojedynków, moje zdanie, gdzie jakieś potencjalne muki bym widział, jakieś niespodzianki, a myślę, że takie powinny się pojawić, jak to na takich regionalnych galach zawsze się pojawiają. No i dobra, zaczniemy sobie tak, ogólnie zaczniemy sobie y, trzy walki na playlistach sobie odpuszczę, no i tą walkę Kamila Korzeniowskiego ze Sebastianem Szwedą też z racji tego, że y, Kamil miał się bić na tej gali z Robertem Rożenko i wypadł y, Robert z tego pojedynku, y, wchodzi Sebastian Szweda na last minute. No i dobra, zaczniemy od pojedynku, y, kategoria to jest Kogucia, Gabriel Vargas kontra Cyprian Wieczorek. A Cyprian Wieczorek też miał się bić z kim innym, z tego co sobie przypominam na tej karcie. No ale dobra, tutaj mamy bardzo ciekawe kursy ogólnie, bo mamy tak, zacznę może od Gabriela Vargasa, Kubańczyk, który stacjonuje sobie w Czechach, ma rekord dwa zero, ale to jest bardzo ciekawe, ponieważ Gabriel Vargas to jest ogólnie gościu, który bił się na Redface, czy na tej freakowej gali w Czechach. Pokonał tutaj przede wszystkim gościa, który jest bokserem w pierwszej walce, a w drugiej tutaj poddał gościa z rekordem zero trzy. I jest tutaj dużym faworytem z Cyprianem Wieczorkiem. Cyprian Wieczorek dwa dwa, jak wiemy, to Cyprian Wieczorek był jednym no tutaj z naj, no strasznie mocno hypowanych zawodników, bo pamiętamy jej przede wszystkim kursy. Ja pamiętam w walce z Likusem był bardzo, bardzo wyraźnym faworytem Cyprian Wieczorek w tamtym pojedynku. No, przegrał na punkty, później dwa zwycięstwa z Martinikiem. No tam wygrał decką Kauda z jeden pięć, no i Michał Hawro go znokautował w ostatnim pojedynku w, we wrześniu w zeszłym roku. Miał być pierwotnie jego rywalem Macedończyk Igor Dodewski. I co? Tutaj pierwsze moje przemyślenia, tutaj ten kurs na, zawodnika z Kuby, który stacjonuje w Czechach. Jest strasznie przestrzelony, ten czterdzieści pięć kompletnie tego nie widzę i ja tutaj widzę już pierwszego doga, a jest nim Cyprian Wieczorek i uważam, że Cyprian Wieczorek, który jest po dobrym kampie, widać, że jest w dobrej formie, jest mega utalentowanym zawodnikiem, ma zdecydowanie większe um, doświadczenie ogólnie w M M A amatorstwie. Spójrzmy, tutaj są podliczone te wszystkie jego walki. Gość ma czterdzieści dwa zwycięstwa na amatorstwie. Wiadomo, że to się nie przekłada na zawodowstwo, ale jednak ma gościa, który też przede wszystkim ma trzydzieści pięć lat, Gabriel Vargas, który doświadczenia jako takiego nie ma ogólnie w M M A, nie jest tak strasznie obyty w tym, w tym sporcie i bił się z zawodnikami, którzy, których ciężko w ogóle określić zawodowymi. Oczywiście, no, Cyprian Wieczorek też rewelacyjnych y, jakichś tam postaci nie ma. No, Patryk Martinik nie, nie jest najgorszy, przegrał z Likusem na punkty, Michał go znokautował, ale też się mierzył na amatorstwie z naprawdę, naprawdę niezłymi zawodnikami. Ja uważam, że tutaj po tym kursie Cyprian Wieczorek to jest bardzo dobry bet, dwa pięćdziesiąt pięć i ja to sobie tutaj pobieram. Dalej polecimy kolejne, będziemy szli chronologicznie. Magda Czaban kontra mm, Kamila Kuruczet. No tutaj obejrzałem, znaczy tak, przede wszystkim jeśli chodzi o Kuruczet, to tutaj nie ma jako takiego jakiegoś tam mm, materiału wielkiego, bo ona się biła dwa razy. Raz wygrała w pierwszej rundzie, raz przegrała w drugiej rundzie. W drugim pojedynku, tym, który stoczyła w październiku, przegrała w szesnaście sekund. To jest zawodniczka, która idzie na żywioł, bije, to jest brawlerka. No Magda Czaban sportowo jest zdecydowanie lepsza, myślę, że tutaj idzie, idzie walka do parteru i Magda tą, ten pojedynek wygrywa, bo tutaj innej opcji nie ma, no ale tak, walka kobiet i kurs jeden dwanaście, no nie bardzo gra, yy, gra ogólnie, no ja na pewno tego nie pobiorę, no ale tutaj tak na papierze, zresztą też yy, Marcin Dyga, właściciel organizacji Cave, też tutaj się wypowiadał na temat Magdy i Magda będzie szybko robić rekord, myślę, że ona pewnie też na następnej karcie i w tym roku myślę, że trzy walki Magda zrobi, yy, będą chcieli ją promować, bo to jest mega utalentowana zawodniczka, dobra, też w tej kategorii atomowej, no nie ma zawodniczki w Polsce, myślę, że to jest taka za parę lat tutaj potencjalna gwiazda polskiego M M A żeńskiego i stawiam na Magdę oczywiście też, na, tutaj jeśli chodzi o kursy jeden dwanaście, no to ja nie pobieram, no chyba, że ktoś lubi takie kursy, ale no ja oczywiście tutaj sobie to odpuszczam. Kolejna walka to jest też troszeczkę, jeśli chodzi o kursy, taka walka Przemek Kowalczyk kontra Luis Carlos de Brito Cricri. Przemek Kowalczyk, bardzo fajna walka z Jaszczukiem, tam się postawił Rafał Jaszczuk na tym cave'ie w Grodzisku i e, Przemek Kowalczyk ogólnie to jest naprawdę, ja się nie dziwię, że on tutaj rzeczywiście będzie też promowany, bo zawodnik według mnie, jeśli chodzi, ja zresztą się wypada na jego temat, jeśli chodzi o kategorię ciężką mm, w Polsce, to najbardziej moim zdaniem perspektywiczny gość w tej chwili w Polsce. I Cave też dobrze zrobiło, że tutaj ściągnął takiego zawodnika, bo jego budować trzeba. No tutaj miał dwóch debiutantów, teraz ma gościa z ośmioma walkami, który de facto no ma dwadzieścia dziewięć lat, on w, y, bił, to jest zawodnik, który rezyduje w Hiszpanii, on się bił w kategorii półciężkiej całkiem niedawno, teraz nie chce się robić wagi, już to widać.
No to tutaj Krykri się bije w kategorii ciężkiej. Gabaryty ma dosyć kiepskie, ma siedemdziesiąt osiem, niski gość, czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, więc jeśli sprowadzi do parteru, moim zdaniem może troszeczkę krwi napsuć Przemkowi. No ale no tutaj Przemysław Kowalczyk jest też wyraźnym faworytem, jeden piętnaście kategoria ciężka, no ja odpuszczam, no bo wiadomo, że tutaj takich linii nie, nie ruszam. A tutaj z tych dwóch walk nam wychodzi jeden dwadzieścia dziewięć, no nie wiem, jak ktoś lubi takie, takie bety pobierać, no tutaj ani w walce Magdy, ani w walce Przemka nie widzę, yy, no nie widzę niespodzianki. Ciężko, ciężko mi sobie wyobrazić, że tutaj z Przemkiem jest tak gościem dużym, ciężkim, dobrym na nogach. Jeśli się Przemek nie da obalić, to myślę, że tutaj bardzo łatwa walka to będzie, może być dla niego, ale też się nie zdziwię jak Kryki, to, no bo to jest jednak to spore doświadczenie jego. Bił się w Rosji, bił się w Hiszpanii, bił się w Anglii, teraz też tą walkę ostatnią w listopadzie z Louisem Sutherlandem, który chyba, ja go kojarzę z P F L-u, coś mi się kojarzy, że on tam się bił. Też nie jest takim jakimś strasznym yy, przeciętniakiem. No jak wygra tutaj Przemek w pierwszej rundzie, ja myślę, że tutaj wystarczy przetrzymać troszeczkę napór, bo myślę, że De Brito będzie chciał ten dystans przejść, to będzie piekielnie ciężkie, jak się nie uda, to będzie chciał zejść po nogi. Bardzo myślę, to jest prosty scenariusz tego pojedynku, więc, więc liczę, że Przemek tutaj nie popełni błędu i ten pojedynek yy, po prostu wygra, no bo to jest for, powinna być formalność, a do rekordowo ma od gościa no oczywiście osiem walk, Przemek ma dwie, więc to tutaj jest jakieś tam, nie powiem wyzwanie, ale jakiś tam yy, przeciwnik już fajnie, że z takiej z troszkę wyższego szczebla. Michał Hawro i Przemysław Górny, troszeczkę tutaj mnie te kursy, tak, bo mamy jeden dwadzieścia pięć na Michała yy, Hawro. Yy, kurde, no tak, Michał też szybko tutaj wchodzi na taki troszeczkę wyższy level, trzeba przyznać, bo Michał wygrał właśnie z Cyprianem Wieczorkiem, wcześniej pokonał Maleszewskiego, on się też bił na, chyba na E F M-ie, z tego co sobie przypominam, z Finem Gronwalem, coś mi się kojarzy, ale to mniejsza. Oto dwa zwycięstwa w pierwszej rundzie Michała Hawro, no i mamy Przemka Górnego, który przede wszystkim miał się bić w K S W, wypadła mu walka ze Szkaradkiem, to było jeszcze chyba w zeszłym roku, z tego co sobie przypominam. Yy, tutaj yy, ostatnią walkę stoczył we wrześniu z Kiaranem Clarkiem. Miał tam swój moment Przemek Górny w tamtym pojedynku. Też Przemysław nie ma jakichś fenomenalnych skalpów, powiedzmy sobie uczciwie. Przegrywał z dobrymi zawodnikami, bo i Dawid Kaweciński, Dominik Gierowski, no i Clark, który tam yy, no był lepszym zawodnikiem, jest niepokonany i to jest mega dobry prospekt, bardzo dobry test dla Przemka. Tu jestem ciekawy, znaczy na pewno faworytem jest Michał, ale osobiście no tutaj Przemysław Górny trzy pięćdziesiąt to jest bardzo przystrzelony kurs, bo przede wszystkim ciekawe, jak będzie Michał Hawro wyglądał na dalszym dystansie, bo to jest ważne. Tutaj wygrywał w pierwszych rundach, jak to dalej będzie wyglądało, jeśli Przemek wytrzyma drugą, trzecią rundę, tym bardziej, że Przemysław Górny też jest przygotowany, bo on o tej walce wiedział wcześniej. Ogólnie miał być chyba ktoś inny na tamtej karcie też był planowany, bo oglądałem ostatnio wywiad na M M A właśnie z, z Marcinem Dygą i tutaj tam sporo takich fajnych, ciekawych też odsyłam do tego wywiadu, bo, bo można też podsłyszeć sporo takich fajnych ciekawostek, jeśli chodzi o ogólnie całą organizację Cave i polecam sobie obejrzeć. Tutaj nie ma faworytu, znaczy na pewno jeden dwadzieścia pięć Michał Hawro bym nie wziął. Yy, Przemysław Górny po trzy pięćdziesiąt to jest dobry zawodnik, twardy gość.
No tutaj decyzjami przegrał z Kalecińskim, z Gierowskim, przegrał z Wylęgałą, nie oglądałem tego pojedynku, a to było kawałek temu, tutaj była długa, długa absencja. Dobrze wyglądał choćby z Kordianem Włocławem na Babilonie. Konrad Dratwa też wcale nie jest jakimś najgorszym zawodnikiem, bo on się ostatnio bił na tym D F N-ie, co był pojedynek Romańskiego z Włochem, wtedy co Romański przegrał. To też tam Konrad Dratwa wcale nie jest najgorszym zawodnikiem, to jest też niezły jakiś tam, no w tej kategorii też wiadomo, że nie mamy najwyższego poziomu poza K S W, powiedzmy sobie uczciwie. Dla mnie tutaj kursy powinny być dla, zdecydowanie bliższe. Ja tak uważam i ja na nikogo nie postawię. No ale faworytem jest Michał Hawro i to jest taka potencjalna gwiazda. E, też jeszcze planowany jest tam występ na Silesianie. Będzie chciał bronić pasa Michał Hawro, e, więc e, liczę, że wygra, ale tutaj nie będzie miał łatwej przejażdżki moim zdaniem e, zawodnik ze Śląska. <clears throat> Iwan Wulczin i Krystian Blezień. Tutaj też jestem troszeczkę zaskoczony tymi kursami, bo na Wulczyna było więcej, a w tej chwili jest bardzo wyraźnym faworytem yy, Ukrainiec. Nie wiem, czym to jest związane. No Iwan Wulczin na pewno tutaj mm, trzynaście sześć i on jest po dwóch porażkach. Przegrywał. Ee, ostatnio to w ogóle wygrał cztery lata temu, trzy i pół roku temu na Ukrainie i on przegrywał z dobrymi zawodnikami, trzeba też spojrzeć, bo na, tutaj z tym Chińczykiem, on, się, on był w Road to U F C chyba z tego co kojarzę, Gorobiec zawodnik One, Bachnik no to z Oktagonu. Z Piotrkiem Niedzielskim na nogach nie wyglądał najgorzej, trzeba przyznać Iwan Wulczin. Marcin Jabłoński tam go steroryzował szybko zapasami, nie było długo walki, bo półtora roku Wulczin się nie bił, ale to jest dobry zawodnik. To jest dobry zawodnik na polskie standardy, gościu, który wojuje w Polsce, to już to będzie jego trzecia walka. Nie no, na Carpathian Warriors jeszcze walczył raz, chyba drugi, to była gala chyba w Polsce, z tego tak, no oczywiście, że tak. A Krystian Blezień, ja mam cały czas tą jego wojnę z Makarowskim przed oczami. Bardzo dużo przyjmuje Blezień i tutaj jest jego problem, ale Krystian Blezień ogólnie gabarytowo będzie większy jak Iwan Wulczin. No to jest stricte kickboxer, dobry, tylko on sporo przyjmuje i tutaj jest problem, ale osobiście już tak reasumując, przede wszystkim mówi się też o Krystianie Blezieniu w kontekście większych federacji polskich i ta, tą walką musi to potwierdzić Krystian, jeśli chce dalej się bić. Znowu Iwan Wulczin też jak przegra, no to nieciekawy będzie to moment jego kariery, bo trzynaście siedem, gościu dwadzieścia siedem lat, a on jest naprawdę niezły. No, no tutaj tak uczciwie mówiąc, to jest całkiem solidny zawodnik. Fakt, on nie pokonywał jakichś fenomenalnych zawodników. Wygrał z Fialą na gali X, X F N um, <clears throat> w Czechach. jeden czterdzieści osiem ja Wulczyna, na Wulczyna bym nie wziął. Bardziej w charakterze value widzę tutaj Krystiana Blezienia, aczkolwiek ja nie postawię tutaj pieniędzy w tym pojedynku, ale no blisko pięćdziesiąt na pięćdziesiąt taki pojedynek. Mm, I dalej mamy walkę Carlo Prater i Kamil Oniszczuk. I tutaj ja mam cały czas co do Kamila Oniszczuka mieszane yy, uczucia, odczucia, bo Kamil Oniszczuk, yy, no wiem, jak to z Kamilem było. No Kamil bardzo wyhypowany był w pewnym momencie, potem po Babilonie poszedł do A T A, zweryfikował go Mindaugas Wierzbickas, potem zwycięstwo z Bielskim, gdzie przegrywał z Krystianem Bielskim dwie rundy, to tutaj nawet nie ma, nie podlega dyskusji, z tego co sobie przypominam. Wygrał z Fedinem, no ale Fedin to też nie był jakiś najwyższej klasy zawodnik. No i bardzo mocne wyzwania dostał yy, Kamil Oniszczuk w organizacji Bellator, porażka z Van Stenisem, yy, najpierw później yy, szybko go zdemolował Węgier Noweni, wraca Oniszczuk, miała ta walka być na M M A A T K yy, w tym roku, w styczniu chyba ta gala miała być. Ale ja nadal Kamila Oniszczuka, no kurczę, ja wiem, że to jest fajny talent w stójce, ma super, rewelacyjne ma gabaryty ten zawodnik, ale nadal, no tutaj Carlo Prater, jak się ogląda jego pojedynki, on ma czterdzieści dwa lata, fakt. Mm. I ostatnie tutaj walki to przegrywał naprawdę dobrymi zawodnikami, bo tak Sekulić, Weliczkowicz, w oktagonie tam go znokautował w pierwszej rundzie, Joksowicz to była kategoria półśrednia i ostatnio właśnie Butenko, tej, tej walki z Butenko nie oglądałem, ale oglądałem właśnie z Joksowiczem i on tam tak wcale najgorzej nie wyglądał. Przede wszystkim, pro, znaczy tak, Carlo Prater jest zawodnikiem, który no będzie dążył na pewno do zapasów i do poddania, to tutaj nie ulega żadnej wątpliwości. Poddań ma mnóstwo, bo dziewiętnaście aż Carlo Prater, dwanaście decyzji i on będzie szukał zapasów w tym pojedynku, tylko że według mnie no będzie miał duże problemy Prater z obaleniem takiego konia, jakim jest Oniszczuk, bo Oniszczuk jest wielki na tą kategorię. No Carlo Prater jest mm, też już powiem sobie już się czterdzieści dwa lata, on pewnego poziomu już, pewnych jakichś cech, cech wolicjonalnych już w tym wieku, no, no nie przeskoczy się, prawda, więc naturalnie takim faworytem no jest, zresztą tak jak kursy pokazują, Kamil Oniszczuk, ale czy jeden piętnaście ja bym wziął na Kamila Oniszczuka? No w życiu, nie wezmę tego na pewno. Uważam, ja osobiście uważam, jak to widzę, że Kamil Oniszczuk będzie tą walkę chciał rozegrać bezpiecznie, żeby się odbić po dwóch porażkach, ja tak uważam. I tą walkę pewnie weźmie na punkty, choć może to nie być tak łatwa walka, jak nam się wydaje. Tak jak mówię, Pratera oglądałem właśnie, on z Joksowiczem, kurde, tam obalił nawet dwa razy Joksowicza, oczywiście też, tak jak mówię, gościa z kategorii półśredniej, jednak e, <clears throat> no będzie miał problem z gabarytami Kamila i myślę, że Kamil jak utrzyma tą walkę na nogach, to raczej łatwe zwycięstwo to może być. E, znaczy łatwe, pewne, o może inaczej. Mm, Adam Kowalski kontra Eder Bambu. No tutaj dużo się mówi o tym, tak jak z kim bym nie rozmawiał, no to rzeczywiście Eder, ten błędnik, ustrzelił go Łazarz, tak, okej, ustrzelił go, um, ustrzelił go Marcin Łazarz, ale tak, Adam Kowalski, Marcin Łazarz też nie jest jakimś tam typem yy, finishera, Adam Kowalski ma tylko dwa nokauty, ale przede wszystkim jeśli chodzi o Edera, no tak, on był bity w ostatnich latach przez Maslowa w trzeciej rundzie, sporo tam przyjął w starciu z Maslowem, ale to był w kategorii ciężkiej, później porażka z Andryszakiem też szybko znokautowany, Marcin Łazarz go ustrzelił, on rzeczywiście tym pierwszym strzałem wtedy ten błędnik mu naruszył, ale w dru- po tej drugiej bombie wtedy, gdzie drugi raz knockdownował, sędzia przerwał, to wydaje mi się, że Eder był jeszcze świadomy i mógł gdzieś tam, znaczy to pewnie i tak by się skończyło tak czy siak, ale no nie odpłynął wtedy, to nie był czysty knockout.
Ale tak szczerze, nie? Adam Kowalski czterdzieści lat, Eder ma tych lat czterdzieści jeden. Czy yy, stawianie na... Bo Adam Kowalski jest dużym faworytem, jeden osiemnaście, czy stawianie na tego zawodnika mm, w tym wieku jest rozsądne? Według mnie ja, ja nie uważam, żeby to było rozsądne w kategorii tym bardziej półciężkiej, gdzie może się wydarzyć wszystko. Więc ja to skipuję, ale no tutaj z sympatii pogadałem sobie też z Adamem Kowalskim na ostatniej gali chwilkę. Nastawiam na niego, sympatyczny gość i to jest takie ostatnie podejście jakiś tam większych, no bo to jest eliminator, są dwa eliminatory, to jest te, turniej kategorii półciężkiej, więc no to liczę, że Adam to wygra, jednak ja tego też nie postawię. Mm, dobra, łyczek. No i co, ostatnie dwa pojedynki. Piotr Niedzielski kontra Lewan Kirtadze. Ja się wczoraj przyjrzałem temu Lewanowi Kirtadze, on ma strasznie ciekawy rekord, bo tutaj sporo mu wpadło tych wygranych gdzieś tam na galach gruzińskich, nokauty z zawodnikami jeden zero zero, jeden zero, tutaj z Misiem jeden, no to Misiem, no to jeden zero, było tutaj przegrał z Giorgiadze na dystansie, na dystansie pięciu rund, przegrał z Cordero później na Brave i teraz <laughs> to jest w ogóle ciekawe, bo tak bił się tutaj w Brave, a później za miesiąc bił się w strefie walki Poniec, o której ja nie słyszałem, dopiero pierwszy raz się dowiedziałem dzisiaj, tak na, no tam rozmawialiśmy wcześniej, ale no tak z Tapo, no to pierwszy raz widzę w ogóle, że taki event się odbył. No i Piotrek Niedzielski też tutaj ma nieciekawy, powiem sobie uczciwie, moment swojej kariery. Odbił się od Bellatora, przegrał ze Smolenem Splitem, gdzie był bardzo wyraźnym faworytem Piotrek, później z Landu, Landu go zrobił na nogach i z Magomed Szaripowem. Zresztą on te dwie walki ostatnio wziął w zastępstwo, mm, ale nie jest niespodzianką, nie jest tajemnicą, że no Piotrek Niedzielski w kategorii lekkiej mocno się, Boże, w kategorii piórkowej mocno się męczył z tym ścinaniem. Tutaj myślę, że będzie fresh. Piotrek Niedzielski to jest zawodnik, który naprawdę ma bardzo duży potencjał i nie powiedział jeszcze ostatniego słowa moim zdaniem. Więc takiego Lewana Kirtadze, no Lewan Kirtadze też nie jest zły. Wydaje się, że to jest twardy zawodnik, ale no skillowo jednak Piotrek Niedzielski myślę, że mu odjeżdża, więc jeden pięćdziesiąt na Piotrka wygląda spoko, tym bardziej te kursy mocno zjechały i to jeszcze jest dosyć grywalne, takie, tak mi się wydaje, jeden pięćdziesiąt na Piotrka, więc no ja stawiam na Piotrka i wierzę, że tutaj Lewan Kirtadze jest do przejścia, ale no wiadomo, jak tutaj Gruzini się pokazywali wielokrotnie, że to są mega waleczni goście, są niebezpieczni, są nieobliczalni, ale no Piotrek Niedzielski jest tutaj wyraźnym, wyraźnym faworytem i mm, no jeden pięćdziesiąt biorę chyba, jeden na Piotrka. I ostatnia walka Maciej Różański kontra Clayton Silva. Clayton Silva to jest kolejny przy, przykład Brazylijczyka, któremu znowu też <laughs> nie chce się za bardzo robić wagi, bo gościu w całkiem niedawno jeszcze bił się w kategorii lekkiej, no, no może kawałek, no bo praktycznie pięć lat, z Ajubem się bił, z Ajubem w lekkiej ostatnia walka.
Nie, no nie, zaraz tutaj z tym Kirgizem też się bił w pierwszej, a tutaj był no contest z Mafrą, catchweight sto sześćdziesiąt pięć, a to już pod półśrednią i z Brisem półciężkiej po półtora roku przerwy się bił Clayton Silva. Dobry zawodnik, to jest ogólnie były mistrz Brave, tylko że ma trzydzieści osiem lat już, był chyba mistrzem Brave, na pewno był tutaj pretendentem do pasa. Ja sobie zobaczę, bo tak się nie przygląda, nie, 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 chyba nie miał pasa, ale ogólnie tutaj w Brave pięć jeden, cztery jeden rekord, w P F L-u przegrał ostatnio z Brisem, tam zagroził chwilę Brisowi, no ale tutaj Bris zrobił to, co miał zrobić łatwo. Maciek Różański też odbił się od Bellatora, no ale też powiedzmy sobie szczerze, że miał bardzo mocnych rywali Maciek Karl Moore, Dowleczeniak Siemuradow to naprawdę dobre nazwiska, Moore teraz się bije o pas. Ogólnie yy, jeszcze właśnie jak na F M-ie był podpisany Różański, to się mówiło, że bardzo ciężko było Maćkowi znaleźć w ogóle rywala, bo, bo Maciek yy, nikt nie chciał się z Maćkiem bić i tutaj, tutaj też się dziwię, że Clayton to bierze. Yy, znaczy dziwię się, no wiadomo, że przyjechał po pieniążki, ale tutaj pod Maćka też walka, którą trzeba wygrać obowiązkowo, no ale znowu mamy też kurs na Macieja Różańskiego, taki jaki mamy, czyli jeden dwadzieścia dwa, który nie napawa jakimś optymizmem też w kategorii półciężkiej, no ale Maciej Różański ma wszystko, jest fizycznie, będzie dużo mocniejszy, jest mocny parterowo, tą stójkę też poprawił, a z gościem w kategorii lekkiej, który też będzie niedoważony, taki mi się wydaje, znaczy nie będzie tutaj pewnie za dużo ścinał, o ile w ogóle będzie ścinał, to tutaj Maciej Różański powinien obalić i poddać i, i wygrać w efektowny sposób. I ja tak to widzę, ale też się nie zdziwię kompletnie, jak Clayton Silva to wygra, no ale to musiałby ustrzelić Maćka. Maciek przed czasem nie przegrał chyba ani razu, pięć razy na punkty, to też z zawodnikami tak mocnymi jak Hermansson, jeszcze na Venatorze, potem Hermansson poszedł do, do U F C, Dipczykow, też chyba o pas się bił z Rafałem Haratykiem, akurat to była słaba walka Maćka, wtedy na Babilonie oglądałem. No i Kalmu i też Dowleczan Muradow na pełnych dystansach. Trzeba się odbić i tutaj ja stawiam na, na Macieja Różańskiego i to tak no dosyć wyraźnie, pomimo tej kategorii półciężkiej. No powiem szczerze, że tutaj ciężko było mi się wstrzelić, oddechu trochę brakuje, sporo przerwy, ogólnie weekend spoko, zaraz do tego przejdę. Zapraszam do wykupywania Megogo, bo myślę, że bardzo warto ten event obejrzeć. W piątek też fajnie to wypadło, że akurat piątek jest niezagospodarowany, więc tutaj warto obejrzeć tą galę Megogo, tam kosztuje chyba trzydzieści złotych za miesiąc, to jest platforma, gdzie też mamy filmy i tak dalej. Taka platforma streamingowa, bym powiedział. Fajnie będzie tutaj ten event obejrzeć, ja będę na miejscu, więc będę na żywo oglądał tą galę. Zapowiada się super. Zapraszam też z miejscowych, którzy gdzieś tam są ze Śląska, do wykupania biletów, bo jeszcze chyba bilety są z tego co widziałem, no ale ogólnie wierzę, że ta gala się odbije dużym echem, bo naprawdę rozpiska jest mocna i że nikt nie wypadnie na ostatnim tym ostatniej już prostej do, do gali. Ogólnie weekend mamy spoko, jeszcze mamy Oktagon turniej, mamy U F C, więc tutaj sporo będzie się działo. Nie wiem, może się pojawię na najbliższym K S W, no teraz trochę tęsknię też za tymi nagrywaniami, ale z czasem u mnie ostatnio też ciężko, myślę, że do końca marca y, to będzie ciężko, bo ten okres przedświąteczny mam pracy. No i co? Widzimy się, kto będzie na Śląsku, to ja jestem też w piątek. Zapraszam do oglądania tej gali, zapraszam do moich kolejnych typowań. Pozdrawiam i do zobaczenia, siemanko.